Jajawsloiku, witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym sobie opowiedzieć o temacie, odpowiedzieć na pytanie, dlaczego my, faceci, mężczyźni, tak późno w takich długoletnich związkach dostrzegamy tak na dobrą sprawę, że coś jest nie tak, że coś się tam źle wydarzyło i tak na dobrą sprawę cały związek wam się sypie. Często jest tak, że dopiero na takich krytycznych sytuacjach, kiedy dostajecie wniosek, pozew o rozwód, bądź kobieta się wyprowadza, tłumaczę was, nagle wam wyskakuje z informacją, że od kilku lat w ogóle tak na dobrą sprawę was nie kocha, tylko z wami w pewien sposób żyje. Bądź też w sytuacji, kiedy już gdzieś ma innego partnera, już gdzieś na boku coś kręci, wtedy wy się dopiero dowiadujecie, oho, aha, coś chyba robiłem nie tak. Dlaczego tak jest? Chciałbym omówić trochę ten mechanizm i być może dla niektórych, którzy w pewien sposób trafią na ten film, w pewien sposób da im tą możliwość wcześniejszego reagowania. A mianowicie, kiedy często jest właśnie tak, że w tych związkach małżeńskich, ponieważ one dosyć często tutaj na tym kanale występują, w tych długoletnich związkach często przyjmujemy dosyć taką maksymę, że kobiety, podpisując cyrograf, czyli podpisując ten wniosek małżeński, wy pewnie go dobrze pamiętacie, że ktoś ślubuje komuś miłość, wierność, uczciwość i że ich nie opuści aż do śmierci. Ja często spotykam się tutaj w rozmowach z facetami, że oni naprawdę sobie tą przysięgę faktycznie biorą do serca i faktycznie ją realizują. I niestety faceci myślą też w ten sposób, że kobiety, dziewczyny, ich żony naprawdę sobie tą przysięgę wzięły do serca. No niekoniecznie. No właśnie, trzeba zrozumieć trochę naturę kobiet, że dla nich to był taki fajny, relacyjny moment z ich życia, w którym uronili łzę, był wzruszający moment, czuli się fajnie i zajebiście, ale tak na dobrą sprawę z racji tego, jakie emocje nimi szargają, to w konsekwencji kilku lat ta przysięga w ogóle nie ma żadnej wartości, żadnego znaczenia. Mało tego, opowiem wam, że pewne rzeczy, które zrobiliście dla kobiety, też nie mają znaczenia, tak? Coś, nie wiem, rok temu wybudowałeś dom, kupujesz jej samochód, nie wiem, <laughs> cokolwiek, co jej tam, kupujesz jej Thermomixa, czy cokolwiek, no naprawdę przestaje mieć znaczenie. Możesz się na to frustrować, możesz się na to wkurzać, sprawdź to, dlaczego tak jest, zrozum, a później dopiero wyciągaj z tego wszystkiego wnioski. Nie ma co się o to obrażać. Mało tego, wy często wpadając w takie wnioski, w związki małżeńskie bądź związki długoletnie partnerskie, dajecie sobie takie przyzwolenie, że To, co ja myślę, to ta druga osoba też myśli. I to jest taki duży błąd, czyli przyjmujemy tak jakby, że ta druga osoba dokładnie myśli tak jak wy. No a macie właśnie do czynienia z płcią przeciwną i ona nie myśli do końca, tylko dużo czuje i często jej uczucia są po prostu ważniejsze do podejmowania decyzji. Możecie to zauważyć w prostych takich chwilach, kiedy idą do sklepu, kiedy im to sprawia satysfakcję, kiedy sobie kupią nową rzecz, a jednocześnie za tydzień podczas zakupu już jakby ta rzecz, która była kupiona, nie ma większego znaczenia, bo już jest ekscytacja ewentualną nową rzeczą, nowym bodźcem, tak? Można się na to wkurzać, można się na to denerwować, ale można też to z drugiej strony zrozumieć. I co wy jeszcze takiego robicie, że nie potraficie reagować wcześniej? No właśnie, słuchacie się swoich kobiet. Często jest tak, że tak na dobrą sprawę nie chce wam się pewnych decyzji podejmować. W waszym związku odpuszczacie trochę ster i na przykład, nie wiem, przy tapetowaniu, malowaniu, urządzaniu domu dajecie dużą swobodę swojej małżonce we wszystkich dużych kwestiach. Oddajecie ją pomału, nawet to nie zauważacie, że z miesiąca na miesiąc coś tam jej pozwalacie, w pewien sposób coś jej pozwalacie całkowicie przejąć ten ster. W ogóle nie ma takiego czegoś, że to wy tylko cedujecie tą obowiązkowość, to, że tak powiem, prowadzenie w tym związku dajecie na kobietę. I to jest dla niej bardzo duże obciążenie psychiczne. Jeżeli wy cedujecie dużo rzeczy na tą kobietę, to nie oznacza, że ona nie ma nic robić, tak? Tylko że w prostych takich decyzjach dajecie jej dużą swobodę. A zróbmy obojętnie, albo jak ty chcesz. Niestety, uwierzcie mi lub nie, możecie to sprawdzić, że każde podejmowanie decyzji dla kobiety jest dla niej stresogenne, jest stresujące. Nie jest do tego ona za bardzo przyzwyczajona i kiedy wy podejmujecie decyzję, nawet nieznaczną, jest to bardzo duże pokazanie swojej odpowiedzialności, że to wy ją przejęliście. Na początku może wam się to wydawać bardzo, bardzo głupie. I wiem, że tak może być. Wiem, że możecie w ten sposób myśleć, że kurde, no ale co jeżeli daję jej po prostu wybrać kolor tapety, nie? Jeżeli nie macie w tym udziału, to dla niej robi się to stresujące, ponieważ ona będzie musiała wziąć odpowiedzialność za to, jak to będzie wyglądać. I jest to dla niej coś nieatrakcyjnego, coś, co może nawet, że tak powiem, sprowadzać to, że ty dla niej staniesz się nieatrakcyjny, bo nie prowadzisz związku. <laughs> Kuriozalna sprawa. I teraz jeżeli to się odbywa latami, te przesunięcie granic, oddelegowujesz to, oddelegowujesz tamto, tak? Zajmowanie się dziećmi. I często się właśnie słyszy w tych związkach, a bo ty kurwa nic nie robisz i tak dalej, w ogóle się nie zajmujesz domem. No właśnie, zobaczcie, że tą władczość, czyli tą taką swobodę wyboru, teoretycznie byś powiedział, to kurde, niech sobie wybierze co chce, tak? Może sobie wybrać taki stół, taki stół, takie krzesła i tak dalej, do domu dajmy na to.
Co pomyślisz, kurde, no to fajnie, daje jej wolną wolę, rękę i tak dalej. Ona gdzieś po podświadomości odbiera to, że ona musi się tym zajmować. To jest dla niej niepotrzebny obowiązek w głowie. To jest coś, czym ty się byś zajął dosłownie w 5 sekund i miałbyś to w dupie za jakąś godzinę albo nawet za 10 sekund po decyzji miałbyś to już gdzieś. Tak oni, dla nich jest to stresogenne. Czasami dla ciebie może być to nawet inspirujące, zastanawiające się i sprawiające frajdę. Dla nich jest to stresogenne. I teraz dzieje się tak na przestrzeni lat, ty oddałeś swoją władzę. Mało tego, nagle, jakby znaczy nie nagle, z czasem po prostu życie łóżkowe też zaczyna być coraz słabsze, wy też zaczynacie czytać, zaczynacie się dowiadywać, no ale to z biegiem czasu to jest normalne, że to jest coraz słabsze, a potem okazuje się, że nagle utkwiliście w sytuacji, kiedy dostajecie, <laughs> że tak powiem, w cudzysłowie, tylko na urodziny, imieniny teściowej. Więc no, to wygląda już naprawdę kiepsko i właśnie, i tu mnie tutaj najbardziej przeraża to, jak daleko dajecie sobie, panowie, tutaj wejść na głowie. Niestety dochodzi do pewnego przełamania wtedy, kiedy te wejście na głowę jest zbyt duże i tutaj następuje zazwyczaj jakiś kontakt, zazwyczaj jakieś poszukiwanie po prostu odpowiedzi na te pytania, jakieś konsultacje, takie jak na przykład rozmowa po prostu ze mną. Jeżeli macie taką ochotę, to napiszcie po prostu do mnie na maila i postaram się zobaczyć z lotu ptaka, że tak powiem, wasz związek i wam też po prostu pomóc. No ale jest taki punkt krytyczny i przerażony jestem, że jak daleko dajecie sobie, panowie, na tą głowę wejść. Ja to rozumiem, pewnie z nieświadomości pewnych rzeczy po prostu nie widzicie, nie jesteście w stanie obiektywnie zobaczyć, ale to też dużą waszą winą jest to, jak mocno wasza partnerka staje się po prostu obciążona rzeczami, które nie powinna. Traktujecie kobietę na równi ze sobą, myślicie, że ona jest tak samo dobra psychicznie, tak samo jakby wolna, niezależna i potrafi wszystko robić. No do końca właśnie tak nie jest. W tradycyjnych takich układach niestety to się po prostu nie sprawdza. Zabija się pociąg, no i potem przysłowiowy cham z boku, jakiś po prostu, <laughs> że tak powiem, karzełek czy przydupas wywołuje w takiej osobie większe emocje. Wy stajecie się po prostu robić wszystko tak, żeby było spokojnie, żeby nie było żadnych takich ekscesów, żeby te życie płynęło taką swobodą i harmonią, no a one po prostu staje się nudne. No i niestety dla każdej kobiety, w szczególności tych, które jeszcze nie są aż tak dojrzałe wiekowo, tak, już nie wiem, nie osiągają 40-50 lat, to one jeszcze po prostu tych emocji potrzebują. Jest to dla nich taki chleb powszedni. One czują, że żyją. Kiedy tych emocji nie ma, one będą szukać ich gdziekolwiek indziej. A wybór szafki, czy to z Ikea, czy z jakiegoś innego sklepu, nie będzie dla nich żadną ekscytacją, a jeszcze dowaleniem po prostu do tego wszystkiego. Więc pomyślicie, bzdury, głupota, pierdoły, niepotrzebne rzeczy. Sprawdźcie, zajmijcie się zawsze przyczyną. Niestety chłopaki zawsze interesują się tylko już efektami, które które po prostu się dzieją, czyli na przykład dlaczego mnie żona zdradziła, dlaczego mnie nie kocha, tak? Albo dlaczego w ogóle nie chce ze mną uprawiać alpinistyki wieczornej, tak? No więc to są tylko skutki, które się już dzieją, a przyczyny trzeba szukać gdzieś indziej. Na pewno nie znajdziecie jej pytając swoją własną żonę, bo ona do cholery żadnej odpowie wam, że po prostu nie wie, coś wygasło, ona tego nie czuje. Dajcie znać, jak u was było w związku, czy już jesteście w takim krytycznym punkcie, czy po prostu coś już wam teraz nie pasuje, coś chcielibyście już po prostu poprawić, coś wam nie daje spokoju. Ja dziękuję za dzisiaj, życzę wam przyjemnego dnia. Trzymajcie się, hej!